Zainwestuj w akcje spółki Do Rzeczy S.A.
Wspierasz? Masz wpływ. Do Rzeczy ma przyszłość.
Zainwestuj w akcje spółki Do Rzeczy S.A.
Dzień dobry, witam serdecznie na kanale Do Rzeczy. Ja nazywam się Piotr Szlachtowicz i z jednej strony dzisiaj będziemy mówili o tym, co się dzieje dookoła nas w tych kilku dniach, tej kampanii, jak ja to mówię, a z drugiej strony postaramy się szerzej to wszystko jakoś omówić. Dariusz Wieromiejczyk jest moim gościem, publicysta Do Rzeczy. Dzień dobry, panie redaktorze.
Dzień dobry, dzień dobry państwu.
Zanim przejdziemy do rozmowy z panem Dariuszem, chciałbym tylko zachęcić was do subskrypcji kanału, do lajkowania, udostępniania, powielania, do komentowania tego, o czym będziemy rozmawiali. I zapraszam również do wsparcia. Można postawić nam kawę pod tym adresem, do czego zachęcam i z góry dziękuję. I dziękuję jeszcze raz. Ja wiem, że jest ciepło i kto będzie chciał słuchać o tym, o czym będziemy rozmawiali, ale zawsze się ktoś znajdzie. Pan Karol Nawrocki jedzie z wizytą do Białego Domu, panie redaktorze. Jak pan to widzi, jak to pan ocenia, jak pan to komentuje?
No, pojechał już, a nawet zdołał spotkać się.
Wrócić. <laughs>
<laughs> Nie, spotkał się z amerykańskim prezydentem. No jak to można skomentować? No trochę rzeczywiście śmiesznie to brzmi, kiedy z jednej strony widzi się jakieś wariackie ataki lewactwa, no to co wypisuje Tomasz Lis, to, no to horrendum, to jest wariactwo, tak.
No to już jest wariactwo. Wariactwo, lewactwo ja to nazywam, tak.
A z drugiej strony widzi się takie zachwyty prawicowej części, tej prawej tak zwanej strony politycznej, że nie wiadomo, co o tym myśleć. No nagle się okazuje, że to w ogóle historyczne spotkanie. Są publicyści, którzy twierdzą, że teraz lewica, żeby to jakoś odbić, to musieliby się spotkać, Trzaskowski musiałby się spotkać z Chrobrym albo z japońskim cesarzem Naruhito.
Tak mówią?
Tak napisał redaktor Janecki u braci Karnowskich.
Ja bo państwa nie widzę, ja robię, bo no, najczęściej tych nie czytam.
Albo z Karolem III musiałby się jeszcze spotkać.
O, aż tak.
Aż taka go spotkała nobilitacja.
Mogę użyć nowomowy młodych ludzi?
Proszę.
A to grubo jadą.
Tak.
To grubo jadą.
No, zwłaszcza, że cesarz Naruhito jest potomkiem bogini słońca, Amatsukaze. To japońska bogini słońca i ona, że tak powiem, stoi no, u korzeni rodu cesarskiego. Więc wygląda na to, że Donald Trump jest, no, ma równie wspaniałych przodków. No i oczywiście długie, długie zachwyty, że ten gest wykonali, że który z polskich polityków by kciuk w górę podniósł.
No też słyszałem takie komentarze, że Donald Trump przepowiedział zwycięstwo naszemu kandydatowi, że Karol Nawrocki ma to już przepowiedziane. No świetnie, to może Donald Trump jest już takim starcem jak Rasputin, który przepowiada przyszłość i tu właśnie przepowiedział Nawrockiemu. No biorąc pod uwagę bujne życie osobiste Donalda Trumpa, to Rasputin nie jest tutaj porównaniem od rzeczy.
Ale co pan mówi, panie redaktorze? Przecież on tam uścisnął rękę, to słowa pana Cenckiewicza. Przed wyjściem dzisiaj, jak jechałem do redakcji, przecież on uścisnął tyle dłoni najważniejszych polityków amerykańskich, w tym pana sekretarza stanu, pana Rubio, który jest teraz jednym numerem drugim.
Trump?
Co pan mówisz, panie?
Tak. I rozmawiał też o przyjaźni, którą darzy Donald Trump naszego prezydenta aktualnego Andrzeja Duda. No to prezydent Duda ma szczęście do nawiązywania takich osobistych relacji, bo pamiętam jeszcze niedawno chwalił się przyjaźnią z prezydentem Xi, chińskim prezydentem. Też mówił o nim, że to jest mój przyjaciel, był dumny, że prezydent Xi nazwał go przyjacielem. Także mamy tutaj widać politykę osobistych kontaktów, przyjaźni, uśmiechów. Dobrze, tylko się cieszyć, że prezydent Duda ma tak wysoko postawionych przyjaciół.
Oj, to wygląda jakoś tak naprawdę. Dobrze, a teraz poważnie, bo pojechał...
Źle by było, gdyby ci jego przyjaciele nagle zaczęli się kłócić między sobą, bo wtedy musiałby wybierać pomiędzy przyjacielem Donaldem a przyjacielem Xi, no to mógłby się rozerwać.
No tak wygląda, że się kłócą. Tak <laughs> się kłócą, że Japonia już chce odejść w ogóle od współpracy gospodarczej ze Stanami Zjednoczonymi i mówi wprost, przepraszam, ale to jak? To mamy płacić tym niby przyjaciołom aż tyle takie pieniądze? Tak, i zwracają się ku Chinom, bo to wyczytałem z bardzo dobrych źródeł, czy też wysłuchałem w amerykańskich mediach i o tym dzisiaj też będziemy mówić.
No na szczęście my nie musimy jeszcze stawać w aż takim rozkroku.
I nie no, my nie musimy, ale w ogóle my nie mamy nic do powiedzenia, panie redaktorze. My to zupełnie w tym kraju nie mamy nic do powiedzenia. Dobrze, tutaj się trochę chichramy, ale tak poważnie, po co pan Karol Nawrocki tam pojechał?
Myślę, że to ktoś sobie kalkulował i ktoś wymyślił, że jednak ten wspólny gest kciuków w górę może jakieś procenty popularności podbić Karolowi Nawrockiemu.
Właśnie, czy to tak poważnie zadziała na wybór Polaków w zbliżających się wyborach prezydenckich? Czy to ma takie znaczenie, wow, pojechał do Trumpa i do jego ludzi, oni tam uścisnęli mu rękę?
No, myślę, że nie będzie to tak zwanym game changerem, jak to zachwalają politycy PiSu. Jakieś znaczenie na pewno może mieć. No dodaje to jednak Karolowi Nawrockiemu jakiegoś prestiżu. Dodaje mu to rzeczywiście takiego znaczenia, no bo Trump to w końcu ważny polityk. Czy to przysporzy Wielu wyborców, to pewnie przekonamy się niebawem. Na pewno wygląda to trochę dziwnie, bo to przecież PiS przez lata tłumaczył, że Polacy mają postkolonialny kompleks, że to my jesteśmy takim pawiem i papugą narodów, że jak się nas poklepie po ramieniu, pochwali, to my szalejemy z radości. No więc rzeczywiście ta, że tak powiem, strona, która przez lata tłumaczyła, że być dumny z poklepania po ramieniu przez jakiegoś zachodniego polityka to jest wstyd, że to jest w ogóle reakcja postkolonialna, że powinniśmy mocno walczyć o swoje interesy i nie przejmować się, czy ktoś nas tam poklepie, czy nie poklepie, pochwali, czy zgani, a już na pewno tam jakimiś uściskami dłoni to nie możemy się za bardzo przechwalać. No to tutaj widzimy nagle tych samych ludzi, którzy tłumaczą, że wspólna fotka z amerykańskim politykiem to już jest jakby ktoś Pana Boga za nogi złapał.
No tak to wygląda. Ale też jest, czy jest, i tutaj znowu się zwracam w stronę tak zwanej, przepraszam, partii rządzącej, przeciwników politycznych pana Nawrockiego, nie wykazał jedności. Krytykował swoich przeciwników politycznych. Jak on mógł.
No to też przykład, no ale z drugiej strony to taka hipokryzja stała się już chyba podstawową cechą naszej debaty. No, w Polsce politycy ani się hipokryzji nie wstydzą. Przecież ci sami ludzie skarżyli się na PiS gdzie mogli, biegali przy każdej okazji do każdego polityka i w Europie, i w Ameryce, opowiadając, jaki PiS był zły, jak łamał prawo, jak potwornie tutaj się narażał. I nagle ci ludzie mówią o potrzebie jedności, o potrzebie jakiegoś, no właśnie, solidarności, że jako Polacy musimy trzymać się razem. To jest kpina. No ale z drugiej strony no takie zmiany frontu, no są czymś zupełnie normalnym w Polsce. No bardzo mnie rozbawił minister naszego prezydenta Andrzeja Dudy, minister Mastalerek, który kiedy prezydent najpierw tłumaczył, że on nie będzie popierał żadnych kandydatów, bo to nie jest rola prezydenta, a w parę miesięcy później poparł entuzjastycznie kandydata Karola, to tak, na konwencji, to minister Mastalerek powiedział, że nasz prezydent jest konsekwentny, ale zmieniają się okoliczności.
Jeszcze był na jego konwencji, tak? To już nawet nie mówi poparł, to...
Jak się zmieniają okoliczności, życie płynie, panta rhei, no to trzeba zmieniać też słowa, gesty, czyny, zachowania. No niestety okoliczności zmieniają się w życiu nieustannie, wobec czego chyba już żadne deklaracje nie obowiązują, bo zawsze można powiedzieć, że sytuacja się zmieniła. Ja jestem konsekwentny, no ale wczoraj była inna sytuacja, a dziś jest inna. Prezydent Duda może mówić w takim razie zdaniem pana Mastalerka, co chce, no bo sytuacja zmienia się jak na wojnie przecież. Co chwila.
Dobrze, temat troszeczkę inny chciałbym poruszyć, bo mamy Może zacznijmy od tego. Punkt wyjścia będzie taki. Poseł Fritz, poseł Konfederacji Korony Polskiej, opublikował ostatnio list, który ewidentnie pokazuje, że coś jest na rzeczy, jeśli chodzi o przygotowania do wysłania wojsk polskich na Ukrainę. Jeszcze nie wiadomo w jakim charakterze, ale do wysłania. Bardzo szybka reakcja była po tej publikacji na mediach społecznościowych ze strony MON-u, bo wcale to nie, to jest dezinformacja, te same stare śpiewki. Jednak coś jest na rzeczy, bo jak gdyby popytałem ludzi z wojska, normalnych, zwykłych żołnierzy, że coś się tam przebąkuje, że dowódcy coś mówią. No to zaczyna się coś dziać w tej materii, bo ja w ogóle a w mediach tych szczególnie propisowskich, no to tam już siebie widzą na wojnie, już za chwileczkę, już za momencik, jak pan to widzi.
Mam nadzieję, że to jest takie bajdurzenie.
Ja również.
Rzeczywiście tych bajdurzących jest wielu. No, i to w mediach propisowskich. No ale spójrzmy na naszych byłych generałów. No generał Polko na przykład, Roman Polko, to sprawia wrażenie, jakby on się po prostu rwał na wojnę. Przecież on opowiada, że jakiekolwiek próby tam zawarcia pokoju to jest skandal, to jest kapitulacja Trumpa, że tu trzeba walczyć, odbić każdy kawałek ukraińskiej ziemi. No, ja się bardzo dziwię, on jest przecież w stanie spoczynku. Jeżeli on tak, on nawet mówił, że przecież jak można jakiś pokój zawrzeć i jednocześnie nie ścigać rosyjskich przestępców wojennych? To jest oburzające zdaniem generała Polko, że nie będą ścigani jacyś generałowie rosyjscy. Może generał Polko wziąłby się za to na własną rękę. Niech tylko, on już jest przecież w stanie spoczynku, niech on pobawi się w takiego Szymona Wiesenthala, niech założy centrum ścigania gdzieś rosyjskich przestępców, niech ich łapie w kurortach gdzieś za granicą, w Tajlandii, w Egipcie będzie się zakradał generał Polko, porywał ich i, jak rozumiem, dostarczał przed sąd. To byłoby piękne, tak jak w końcu złapano Eichmanna, tak generał Polko będzie łapał rosyjskich generałów. Tylko niech to robi na własną rękę. W ogóle dziwię się, to jest człowiek o takich zdolnościach, takich talentach i takim doświadczeniu. On już lata temu powinien służyć jako ochotnik w jakimś cudzoziemskim legionie. To jest w ogóle dziwne, bo dużo jest naszych publicystów, przecież całe to takie ugrupowanie hipster prawica, tych młodych, dzielnych dzieci Majdanu, pokolenie Majdanu, oni krzyczeli, to jest nasza wojna. Ja na przykład uważam za chyba moim ulubionym dwudziestowiecznym pisarzem, jednym z ulubionych jest George Orwell. No jeżeli George Orwell uznał, że w Hiszpanii jest jego wojna, to on pojechał do Hiszpanii, wziął karabin do ręki i jakby swoje słowa, swoją wojnę toczył.
To pojechał. Tak. I walczył. Tak.
No podobnie Hemingway. No Hemingway był już takim trochę celebrytą, no ale też, że tak powiem,
No ale był, pisał, opisał i tak dalej, wiadomo.
też, jak twierdzi, walczył.
I walczył. No.
No skoro to jest moja wojna, to jadę na wojnę, a nie organizuję koncerciki w telewizji, zbiórki przy okazji występów zespołów zaprzyjaźnionych, rockowych, albo zbieram w internecie na zakup noktowizora. No tak nie postępuje człowiek, który uważa, że za granicą toczy się jego wojna i że on jest w ogóle pokoleniem Majdanu. No, dziwię się bardzo, że ci polscy ochotnicy nie wywodzą się.
A w tle, przepraszam, tylko dorzucę, a w tle fury za, przepraszam, samochody za 1,5 miliona złotych jeżdżące po Warszawie. I pamiętam w pierwszych miesiącach wojny, gdy napisało się o tym na Xie, czyli na Twitterze dawnym, no to ci, o których pan mówi, wyzywali mnie na przykład od bardzo dużo brzydkich osób, że ja kłamię i konfabuluję i tworzę fake news.
No w każdym razie uważam, że rzeczywiście w tych deklaracjach naszych elit jest dużo bardzo górnolotnych słów, dużo pokrzykiwania, dużo takich zaklęć emocjonalnych. Nasza wojna, nasza krew, nasza wspólna sprawa. Ale tam, gdzie trzeba by było wyciągnąć z tych słów jakieś konsekwencje, no to nie jest dobrze. Ci wszyscy uczeni profesorowie i posłowie, którzy tłumaczą, że przecież walka tu na Ukrainie to jest obowiązek Europejczyka. Ilu synów mają w wojsku? W jakich należałoby ich pytać, synowie służą w formacjach? Kończą już szkoły oficerskie, już są z mecholami, jeżdżą w transporterach opancerzonych? Z reguły nie. Z reguły, jak dobrze pamiętam, to poza marszałkiem Hołownią, to nasi politycy nie chwalą się rodzinami w wojsku. Kariera oficera nie była karierą jakąś bardzo taką pożądaną dla polskiego, w polskich rodzinach politycznych. Synów to się raczej do spółek energetycznych wstawiało, do spółek Skarbu Państwa, gdzieś energetyka, zajmujemy się handlem paliwami albo elektrowniami słonecznymi.
Po cichu.
Natomiast, albo właśnie w mediach się synów obstawiało, natomiast nagle się okazuje, że tu wszyscy chcą walczyć, że tu wszyscy czują się rycerzami, że wszyscy chcieliby o to imperium wolności teraz walczyć w Europie. No to ilu pan dał ojczyźnie synów rycerzy? Czy oni studiują w jakichś akademiach wojskowych? Może jak w Anglii, to może w Sandhurst, może w jakichś szkołach tamtejszych wojsk pancernych? Nie, to są z reguły rodzice jednego dziecka, często córeczki, która przecież no, wojsko jest jej obce. Bardzo to dziwne i tak sobie myślę, żeby ci wszyscy Tacy bardzo teraz bojowi, górnolotni panowie w średnim albo i starszym wieku, którzy tak pięknie deklamują takie tyrtejskie frazy o jak słodko jest walczyć i słodko jest umierać za ojczyznę, to żeby zastanowili się, czy to, co mają najcenniejsze, czyli dzieci, już wysłali do szkół wojskowych, już szykują je na front, czy raczej szykują je do bardziej pokojowych zajęć.
Jeszcze kolejny temat, który też pan wywołał dzisiaj, który też chcę omówić z panem. No to znowu będziemy wybierali mniejsze zło. <laughs> Chyba w drugiej turze, tak mi się wydaje. Nie wiem, jak to nawet zadać pytanie, bo chodzą mi bardzo niecenzuralne słowa po głowie. No właśnie, no będziemy wybierali to mimo wszystko. <clears throat> No właśnie, jak pan to widzi, że znowu będziemy jednak za tym mniejszym złem głosować.
Chodzi panu o wybór pomiędzy...
Nawrockim a Trzaskowskim.
No to będzie ciężki wybór. Mam rzeczywiście wrażenie, że ktoś w sztabie pana Nawrockiego nie pomyślał o tym, że wielu ludzi będzie musiało się zmierzyć z taką decyzją, czy poprzeć pana Nawrockiego, widząc za jego plecami właśnie Mateusza Morawieckiego, widząc prezydenta Dudę, być może widząc też Jarosława Kaczyńskiego, widząc ten cały dwór, widząc profesora Glińskiego, widząc innych takich zasłużonych pisowskich działaczy. Myślę, że to dla ludzi będzie kłopot. Bardzo się zastanawiam, po co było Nawrockiemu potrzebne poparcie prezydenta Dudy, bo mam wrażenie, że on kojarzy się z tyloma kontrowersyjnymi, niepopularnymi w elektoracie Mentzena decyzjami, z bardzo dziwną polityką w czasie COVID-u, no z bardzo jakby jednoznacznym poparciem Ukrainy kosztem, moim zdaniem, polskich interesów. I dla wielu ludzi, którzy gotowi byliby uwierzyć nawet, że Nawrocki jest niezależny, że on nie będzie tak jak prezydent Duda słuchał się swojego mentora, swojego wychowawcy Jarosława. Trudno im będzie w to uwierzyć teraz, kiedy Jarosław Kaczyński jasno staje po jego stronie, nazywa go swoim wyborem, kiedy prezydent Duda zaczyna teraz właśnie na konwencjach występować. No jeszcze mi brakuje ministrów Niedzielskiego, Szumowskiego. Może minister Czaputowicz też powinien wesprzeć Karola Nawrockiego. Może minister Rau by się tak poodzywał, trochę opowiedział, jak bardzo ta polityka jego jest spójna z wizją Karola Nawrockiego. To poparcie może wyjść bokiem kandydatowi popieranemu przez PiS właśnie w drugiej turze.
I dla wielu ludzi, którzy...
Ale dlaczego? Bo zagłosują na Trzaskowskiego, czy nie pójdą do wyborów?
Nie, myślę, że na Trzaskowskiego to jednak nie zagłosują. No taką...
No ale wiadomo, wtedy, kiedy nie zagłosują, to jednak on będzie miał...
No nie no, ktoś, kto tak bardzo byłby zły na politykę covidową PiSu, a jednocześnie zagłosowałby na Trzaskowskiego, który przecież Platforma zachowywała się jeszcze gorzej, to nie byłoby logiczne.
To samo robił, tak. Jeszcze gorzej, tak.
Myślę, że ci ludzie mogą po prostu pomyśleć sobie, że nie pójście na wybory też jest jednak jakąś deklaracją polityczną. Mogą mieć dosyć już właśnie nieustannie stawiania ich przez polskie elity, przez polski system polityczny w takiej sytuacji. Głosuj na kogoś, kto głosi, kto ci się nie podoba, żeby uniknąć kogoś, kto ci się nie podoba jeszcze bardziej. To nieustanny taki szantaż, że co prawda wciskamy ci wybór, który nie jest twoim wyborem, no ale musisz to zrobić, bo inaczej ojczyzna wpadnie w ręce tych już najgorszych, tych już, których naprawdę nie lubisz. To jest szantaż, który, mam wrażenie, wychodzi ludziom bokiem i wielu może mieć z tym kłopot. Wydaje mi się, rozumiem tych, którzy zacisną zęby. Na przykład redaktor Michalkiewicz twierdzi, że w drugiej turze byłby gotów zagłosować nawet na kołek w płocie, żeby system się nie domknął, żeby, taką słyszałem jego opinię niedawno, żeby jednak to nie był Trzaskowski. Ja tą opinię rozumiem, wydaje mi się, że jest w niej logika, ale też rozumiem ludzi, którzy mogą sobie powiedzieć, no nie, już kolejna marionetka prezesa, kolejne lata trwania tego duopolu. Może trzeba jednak wysłać prezesa Kaczyńskiego na zasłużoną emeryturę wraz z Mateuszem Morawieckim.
Tak, tylko że w tym momencie, przy tym wyborze już nie mamy żadnych wątpliwości, że to może się skończyć, prawdopodobnie się będzie kończyć. Panie redaktorze, tym, co nawet pan przed chwilą powiedział, więzieniem albo sprawami sądowymi za mowę nienawiści. Bo to gwarantuje pan Trzaskowski.
No więc być może trzeba jednak zacisnąć zęby będzie i zagłosować na kandydata, którego jednak wybrał, ukształtował i jak rozumiem popiera stary, stary zakon PiSu.
Ja nie mówię, ja tylko zadaję sam głośno pytanie i chyba sobie zadaję również, tak?
Być może trzeba będzie na to zagłosować na Nawrockiego. No to będzie, myślę, trudna decyzja i dla wielu ona będzie się pewnie podejmować w ostatnich dniach przed drugą turą wyborów. To może być decyzja bardzo emocjonalna i bardzo, no, wiele kosztująca ludzi. Na pewno wydaje mi się, że podkreślanie teraz postaci Jarosława Kaczyńskiego i pokazywanie tych starych partyjnych urzędników, którzy stoją murem za Karolem Nawrockim, to może być strzał w kolano.
Armia Europejska, co pan o tym sądzi?
No. <laughs> Ciężko powiedzieć.
Gryzie się w język.
Armia Europejska ta w planach brukselskich.
Tak, oczywiście o tej armii mówię, tak.
No, wydaje mi się, że to może być niezwykle ciekawy projekt. Bardzo. Znaczy ja jestem miłośnikiem historii pierwszej wojny światowej i ostatnio studiowałem, właśnie tak szukając analogii dla armii europejskiej, dzieje armii austro-węgierskiej.
Mhm.
To był niesłychanie złożony mechanizm. Tam, że tak powiem, walczyły, tam były dwie armie czynne, węgierska i austriacka, dwie armie terytorialne, Honwedzi i Landwehra. Oficerowie musieli znać po kilka języków, bo tam były języki pułkowe, język komend. Żołnierze musieli uczyć się komend po niemiecku, ale jednocześnie jeżeli jakaś mniejszość narodowa przekraczała kilkanaście procent w pułku, to też trzeba było znać język tej mniejszości, wobec czego ta kadra oficerska, która w 914 roku poszła na wojnę, to byli poligloci. Oni często znali 5, 6, 7 języków. No ale i to może być zaskoczeniem, ale w 1914 roku, w tych pierwszych bitwach pod Kraśnikiem, pod Złotą Lipą, jeszcze pod Limanową, ta armia walczyła bardzo dzielnie. Rosyjscy oficerowie mówili, że po Japończykach, że nawet niekiedy Austriacy walczyli dzielniej od Japończyków. Oni mieli doświadczenie z 905 roku. Natomiast w momencie, kiedy ci poligloci, ci zawodowi oficerowie zostali wybici, a oni zostali wybici w pierwszych miesiącach wojny, po pierwszych klęskach, no to ta armia zaczęła się rozsypywać. To się nagle okazało, że ci pośpiesznie szkoleni jednoroczni ochotnicy w ogóle nie są w stanie ani nauczyć się nagle tych wszystkich języków, nie mają autorytetu u żołnierzy, nie potrafią się z nimi dogadać. Co ciekawe jeszcze, ponieważ to była armia wielonarodowa, więc zaczęło się szukanie kozłów ofiarnych. Tymi kozłami okazali się Czesi. Ale czytałem ostatnio bardzo ciekawą analizę. W pierwszych miesiącach wojny Czesi walczyli dzielnie, walczyli bardzo dobrze i to nie oni ponosili odpowiedzialność za klęski, które na przykład Serbowie zadali Austriakom. Serbowie byli doświadczonymi żołnierzami, oni mieli już wtedy doświadczenie tak zwanych wojen bałkańskich, to było strzelane wojsko i rzeczywiście w pierwszych bitwach w sierpniu, wrześniu 14 roku dali Austriakom strasznego łupnia. I co wtedy zrobili generałowie? Postanowili zrzucić na kogoś odpowiedzialność za swoje błędy, swoje złe dowodzenie. No i pomyśleli sobie, że odpowiedzialni będą ci słowiańscy żołnierze.
A ponieważ taką nacją, która była stosunkowo najbardziej jakaś niepokorna i najlepiej pasowała do tych złych Słowian, okazali się Czesi, więc zaczęły się procesy, zaczęły się artykuły w prasie, że czescy żołnierze są nielojalni. No i Czesi, jak ich oskarżano, jeżeli stali się obiektem nagonki, to po kilku latach rzeczywiście przestali być lojalni. No ale jakby na początku walczyli dzielnie i gdyby nie ta nagonka, gdyby nie jakieś procesy, gdyby nie poddawano ich represjom i gdyby mieli poczucie, że walczą za swoją sprawę, to prawdopodobnie walczyliby dzielniej. Na przykład obok oddziałów niemieckich najlepszymi w armii austro-węgierskiej pułkami były pułki bośniackie. Mało kto o tym wie, ale to właśnie Bośniacy uchodzili za takie uderzeniowe jednostki. A najpopularniejszym wśród żołnierzy generałem austro-węgierskim był Chorwat. Był, tak,
No proszę. Czyli jak to się przełoży na tą...
nasz Sveto Borojewicz, Svetozar Borojewicz. Więc myślę, że tak, no nie widzę tych poliglotów, oficerów, którzy będą tutaj znać po 5 języków. Mam wrażenie też, że tych języków musieliby się nauczyć jeszcze lepiej niż żołnierze, niż oficerowie austro-węgierscy, bo tam jednak sprzęt był prosty, więc tam 100 komend wystarczyło. No myślę, że dzisiaj te stacje radiolokacyjne, te jakby taktyczne problemy w komunikacji mogą stawiać większe wyzwania, więc może kilkuset komend trzeba by się uczyć, a może trzeba by po prostu mieć jakiś wspólny język, no ale tego języka jeszcze nie ma. A jeśli dodamy do tego takie bolączki armii austro-węgierskiej jak skrajna biurokracja, no to wypisz, wymaluj Bruksela. Jak niesłychane sitwiarstwo, tam było mnóstwo arystokratów, tam nawet Niemcy narzekali, że z tymi arcyksiążętami nie sposób się dogadać i że ten im wyższy oficer austro-węgierski, tym bardziej, że tak powiem, nepotyzm, dziecko jakiegoś arcyksięcia, wszystko po układach, awanse, że tak powiem, dziedziczone i po układach. No to patrząc na dzisiejszą wspólnotę europejską, trudno mi będzie sobie wyobrazić, żeby ta armia mogła poradzić sobie z problemami, które jednak armię austro-węgierską dobiły.
Więc będziemy temu się przyglądać. Na dzisiaj tyle, panie redaktorze. Zostawiamy sobie na kolejny dzień. Pan redaktor nie był zadowolony, że jedziemy na żywo, a wyszło jeszcze lepiej niż jak nagrywamy. Dziękuję serdecznie.
Dziękuję. Dziękuję.
Dariusz Wieromiejczyk, publicysta do rzeczy, był moim państwa gościem tutaj w studio. Dziękuję za przyjście i za rozmowę. Dziękuję wam za to, że jesteście. Zachęcam do subskrypcji, do lajkowania, udostępniania, komentowania. Zachęcam do wsparcia. Można postawić nam kawę pod tym adresem, który widzicie na ekranie, który znajdziecie w opisie tego materiału. Z góry bardzo dziękuję. Wszystkiego dobrego, do zobaczenia, do widzenia.